Siódma9. Rozmowa poranka.
Pierwszym naszym gościem w poranku Siódma9 jest Łukasz Zboralski, ekspert do spraw bezpieczeństwa na drodze, redaktor naczelny portalu BRD24. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Wakacje w pełni, planujemy swoje urlopy, wyjazdy, ale czy Polacy pamiętają też o przygotowaniu swojego auta w dłuższą trasę? Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, żeby nic po drodze nas nie zaskoczyło?
Ja bym powiedział, że co roku przed takim sezonem w różnych audycjach radzimy Polakom, co sprawdzić w swoim aucie. Wydaje mi się to jednak kwestią drugorzędną, dlatego że każdy kierowca powinien być przyzwyczajony do tego, że przed każdą podróżą sprawdza pewne rzeczy, takie jak ciśnienie w oponach, stan płynów, czy jest olej w silniku, czy ma czyste szyby, czy wycieraczki działają prawidłowo, czy jest zatankowany samochód, czy nie ma bałaganu w środku, który podczas wypadku nie stanie się rojem drobnych pocisków. Natomiast powinniśmy powiedzieć o czymś najważniejszym, że oprócz przygotowania samochodu, który jest taką techniczną sprawą, najbardziej trzeba przygotować siebie i trasę. Czyli jak wyjeżdżamy gdzieś daleko, trzeba sobie zaplanować postoje, że to jest rzecz, o której relatywnie mało się mówi, że bardzo zmęczony człowiek, który się nie wyspał albo spał o 4 godziny mniej niż zwykle, to z badań naukowych wynika, że on prowadzi pojazd jak człowiek pijany. Taką ma koncentrację i taką ma reakcję, więc wyspać się, dobrze zaplanować trasę, nie stresować się tym, jak jest dobrze zaplanowana trasa, że gdzieś po drodze się utyka, tak jak na przykład na autostradzie w korkach nad morze. No i nastawić się na to, że jedziemy zrelaksowani, jeśli to są wakacje, na jakiś urlop, to znaczy, że nie musimy tam dotrzeć przed wszystkimi, że możemy sobie stanąć i odpocząć, że z nikim się na drodze nie ścigamy i wtedy ta podróż będzie na pewno o wiele bezpieczniejsza.
Mówi pan o ściganiu. Okres wakacyjny to także czas, gdzie dochodzi do największej liczby wypadków śmiertelnych. Niestety. I właśnie, czy oprócz kar finansowych, które są już dotkliwe, które działają, jest jeszcze coś, co sprawi, że kierowcy będą mieli więcej chłodnego myślenia?
To znaczy tak, myśmy w Polsce naprawili w pewnym stopniu nadzór nad kierowcami i on obciął o 1/3 liczbę śmiertelnych wypadków. I rzeczywiście lato to jest zawsze okres, kiedy tych wypadków jest najwięcej. Paradoksalnie, kiedy jest dobra pogoda, słoneczna, kiedy ludzie są zrelaksowani, no to starają się, czy uważają, że mogą pojechać szybciej, że to jest dopuszczalne i no to się kończy tragicznie. Po naprawie nadzoru, czy zostały na mieście jakieś łatwe rzeczy, które możemy zrobić w Polsce, żeby wpłynąć na kierowców? Jest ich coraz mniej. Na pewno możemy infrastrukturalnie jeszcze nadzór rozbudować, czyli więcej automatów i odłączenie od tego policji, która mogłaby się zająć innymi sprawami. To na pewno w Polsce trzeba jeszcze zrobić. Przebudowa całych dróg w miastach, tam gdzie powinno się jeździć wolniej, i to powinna wymuszać sama droga na kierowcy psychologicznie, zajmie nam dekady i trwa. Natomiast z relatywnie łatwych rzeczy jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Ona już nie wpłynie tak mocno na tych kierowców, którzy mają uprawnienia, ale na całe przyszłe pokolenia. Ja mówię tutaj o nowym systemie szkolenia i egzaminowania kierowców. Dobrze by było, gdyby w Polsce specjaliści usiedli do stołu i powiedzieli, musimy zrobić to, co Szwedzi, musimy w końcu powiedzieć, że system kształcenia i egzaminowania kierowców ma jeden główny cel. Chcemy, żeby wykształcić kierowcę, który jest empatyczny i bezpieczny. I to jest, jeśli tak postawimy sobie cel kształcenia kierowców w Polsce i będziemy ich przygotowywać do takiej jazdy, pod tym kątem cały nasz system zaprojektujemy, to mamy szansę, że następne pokolenia będą już wjeżdżać na drogi z trochę innym myśleniem, z trochę innym podejściem i to jest coś, co możemy zostawić przyszłym pokoleniom, a wiąże się tylko, nie wiąże się z wielkimi nakładami finansowymi, dochodzi tylko o zmianę systemu.
No właśnie, jak powinien wyglądać taki zmodyfikowany kurs przygotowujący do egzaminu na prawo jazdy?
Ja myślę, że tak jak zaczerpnęliśmy wiele rzeczy z Europy, która 30 lat wcześniej pewne procesy przeszła i sprawdziła, co działa, a co nie, no to też nie powinniśmy wyważać otwartych drzwi, spojrzeć na systemy, które są dobre. Uważam, że no wszyscy na świecie czerpią, czy w Europie czerpią głównie ze Skandynawów, im się to udało najlepiej. Więc jak powinien wyglądać taki kurs? Na pewno musimy zrobić coś z ludźmi, którzy te kursy prowadzą w Polsce. Dzisiaj wymagania są bardzo niskie wobec takich ludzi. Ośrodek szkolenia kierowców i instruktorem może być każdy, kto ma zaledwie średnie wykształcenie i 2 lata prawo jazdy. To jest, moim zdaniem, to jest bardzo mało. To nie jest człowiek zwykle przygotowany nie ma pedagogicznego podejścia, nie ma narzędzi do tego, żeby uczyć ludzi. Poza tym sam został wychowany w kulturze, która nie zwracała tak bardzo uwagi na bezpieczeństwo, więc po pierwsze kadry. Po drugie, Unia Europejska i dyrektywa nowa Unii Europejskiej na szczęście zmusi nas do wprowadzenia co najmniej jednego bardzo dobrego testu i to jest wzór akurat brytyjski. Kierowca będzie musiał zdawać test percepcji ryzyka przy komputerze, czyli jadąc taki film będzie miał puszczony z perspektywy kierowcy i będzie musiał kliknąć w odpowiednim momencie, kiedy uznaje, że jest niebezpieczna sytuacja na drodze, czyli ryzykowna taka. I to nie chodzi o to, że wypatrzy coś przed wypadkiem, zanim ktoś coś źle zrobi, tylko że będzie dostrzegał z empatią na przykład dziecko jadące rowerkiem po chodniku i wiedział, że to jest ryzykowna sytuacja i że on, dorosły człowiek za kierownicą, musi tutaj spiąć uwagę, bo dziecko może zachować się źle i dlatego musi nacisnąć taki przycisk, żeby zdać egzamin w takich sytuacjach. To na pewno. No i myślę, że skandynawski pomysł, który u nas w ustawie został zapisany przy egzaminowaniu kierowców przed ponad dekadą, powinien zostać odmrożony. To jak najszybciej. Myśmy kiedyś dawno temu zapisali w Polsce coś bardzo dobrego, co Szwedzi przetestowali sobie, czyli że po zdaniu na prawo jazdy, oni to mają akurat wewnątrz procesu kształcenia, a my mieliśmy to na zewnątrz, a to nic nie szkodzi. Czyli po zdaniu na prawo jazdy polski kierowca świeży powinien mieć obowiązek w ciągu jakiegoś krótkiego czasu, na przykład nie wiem, 6 miesięcy czy do roku, zrobić obowiązkowy kurs z bezpiecznej jazdy, teoretyczny i praktyczny. To nie miała być droga rzecz, to nie miała być długa rzecz, ale miał się spotkać z ekspertami od bezpieczeństwa ruchu drogowego. W Szwecji to działa tak, że ci eksperci prowadzą zajęcia i ich wynikiem zapisanym w podstawie programowej jest zmiana nastawienia człowieka, czyli one mają głęboki sens. Się z tym człowiekiem rozmawia o tym, dlaczego, jak zachowujemy się na drodze, ale po to, żeby zmienić jego nastawienie, a nie tylko, żeby mu wygłosić pogadankę. I ta druga część praktyczna, która też w Szwecji świetnie zadziałała, to jest pokazanie kierowcy na takim torze, których kilka w Polsce mamy, a wyrosłoby więcej, gdybyśmy to zrobili systemowo, że przy pewnych prędkościach nie jest w stanie zahamować i zatrzymać się przed przeszkodą, że przy pewnych prędkościach nie jest w stanie utrzymać się w zakręcie. Szwedzi to zrobili po to, żeby przyszłym kierowcom pokazać, że może myślicie o sobie, że jesteście już świetni, bo już macie prawo jazdy i jesteście młodzi i macie fajne samochody, ale okazuje się, że pokazujemy wam w 15 minut, są sytuacje, w których nie zapanujecie nad samochodem, jeśli przekroczycie pewne prędkości. I to bardzo dobrze działa na świadomość.
To taki przysłowiowy kubeł zimnej wody dla tych młodych kierowców, którzy myślą, że umieją już wszystko za kierownicą.
No tak, bo my, i to często się czyta w internecie, no niestety też u starszych kierowców, którzy już mają prawo jazdy od paru lat albo wielu lat, że mamy lepsze drogi, mamy lepsze samochody, więc możemy sobie pozwolić na więcej. No i tu jest bardzo dużo zrobienia w Polsce pod względem edukacji. To co z tego, że samochody relatywnie mają sprawniejsze hamulce niż 30 lat temu. Jeździmy na lepszych oponach, z lepszą przyczepnością niż 30 lat temu, jeśli ludzki organizm nie ewoluował tak jak opony. Jeśli jesteśmy ludźmi, to mamy czas reakcji, który wynosi średnio około sekundy i to jest czas, w którym tylko przebiega proces myślowy o tym, że ja chcę nacisnąć hamulec. I przez jedną sekundę przy dużych prędkościach przejeżdża się dziesiątki metrów. Ludzie muszą to zacząć rozumieć.
Panie redaktorze, jak Polska wypada na tle innych krajów Europy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na drogach?
Pierwszy raz po dekadach mogę powiedzieć z dumą coś takiego, że Polska jest średnia w Europie. Jeśli chodzi o liczbę osób ginących, tracących życie w wypadkach drogowych, jesteśmy od ubiegłego roku w średniej europejskiej. To znaczy jest to około 50 osób na milion. To jest znakomity wynik. Jesteśmy lepsi niż Włosi, niż Belgowie, o czym marzyliśmy przez dekady, bo w tej statystyce byliśmy drudzy, trzeci od końca. Gorszy od nas był tylko Bułgaria, Litwa, tego rodzaju kraje. Zresztą Litwa, tak samo jak Polska, się ostatnio bardzo mocno przesunęła do przodu. Czyli jesteśmy w średniej europejskiej. To jest bardzo dobry wynik.
Czyli mamy problem z bezpieczeństwem na drogach na poziomie średniego w Europie, biorąc pod uwagę całą Europę Zachodnią także. To jest nieźle. Natomiast patrzymy na takie kraje jak Szwecja, Norwegia, jeszcze kilka innych krajów, które jeszcze o połowę mniej mają zabitych na drogach na milion mieszkańców i patrząc na to, czego my w Polsce jeszcze do tej pory nie zrobiliśmy, to mamy potencjał, żeby jeszcze mniej ludzi nie traciło niepotrzebnie życia na drogach, bo to są niepotrzebne śmierci.
Przypomnijmy, przechodząc już do kolejnego tematu, bo goni nas czas, od 1 lipca obowiązuje zakaz wyprzedzania ciężarówek na autostradach i drogach szybkiego ruchu. Panie redaktorze, czy jako kierowca był pan zirytowany, jak widział takie dwie wyprzedzające się ciężarówki, które jadą niemal taką samą prędkością? Czy to dobre rozwiązanie?
Z jednej strony było tak, że no oczywiście jestem tylko człowiekiem i czasami też irytowałem się tym, że się kierowcy bardzo długo wyprzedzają, bo nie rozumiałem, po co oni to robią. I rzeczywiście to nie ma sensu. Z drugiej strony to wyprzedzanie nie trwało więcej niż kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund, więc nie był to problem tak globalny, jak możemy go, czy tak poważny, jak my go nakreśliliśmy. Natomiast został rozwiązany, czyli od teraz kierowcy ciężarówek na drogach szybkiego ruchu, które mają dwa pasy tylko, nie mogą się wyprzedzać, z jednym drobnym wyjątkiem, chyba że pojazd przed nimi jedzie znacznie wolniej. Tego znacznie wolniej nikt prawie nie doprecyzował, więc tak nie do końca wiemy, co to ma znaczyć, kiedy taki kierowca ciężarówki może się wyprzedzać. Natomiast widzę po reakcjach, że kierowcy samochodów osobowych mówią, że jest teraz dużo swobodniej na jednym pasie. Z kolei ten prawy pas zaczyna być ciągiem aut ciężarowych, które się nie wyprzedzają. Z kolei kierowcy ciężarówek piszą takie apele na przykład w internecie w swoich zrzeszeniach, że zróbmy teraz coś innego, nie dajmy się tutaj kasować mandatami i jak ktoś jedzie 80 na godzinę i chce wyprzedzać, to zwolnijmy do 70, czyli kierowcy <laughs> ciężarówek po latach chcą robić to, co gdyby robili wcześniej, w ogóle nie spowodowało tylko napięcia między kierowcami osobówek a ciężarówek, bo po prostu by się nie wyprzedzali. Prawda jest taka, że kierowcy ciężarówek w Polsce na drogach szybkiego ruchu mogą jechać maksymalnie 80 km na godzinę. I prawda jest też przykra taka, że każdy z nich ma ustawiony tak zwany kaganiec, czyli odcięcie, czyli więcej nie może pojechać na około 90 km na godzinę. Jeśli jechaliby wszyscy zgodnie z przepisami 80, to od dawna nikt z nich by się nie wyprzedzał, bo byłoby to bezcelowe. W ogóle nie doszłoby do takiego momentu, kiedy jeden porusza się szybciej niż drugi. Niestety przekraczają masowo prędkość o 5-7 km na godzinę i wtedy mają potrzebę wyprzedzania innych. No szkoda, że musieliśmy to wprowadzić regulacją, która im totalnie zakazuje wyprzedzania. Gdyby potrafili jeździć zgodnie z przepisami, nie trzeba było tej regulacji.
Zatem na koniec nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć samych bezpiecznych, wakacyjnych podróży. Bardzo dziękuję. Łukasz Zboralski był naszym gościem w poranku Siódma9.
Dziękuję bardzo.
Siódma9. Rozmowa poranka.